Cześć, witam Was serdecznie w MyTap. Dzisiaj będziemy spacerować. Dlaczego? Bo dziś pokażę Wam krok, który nazywa się Riff, nazywany także przez niektórych Riff Walk. Zatem zaczynamy! Riff w swojej wersji podstawowej składa się z 4 uderzeń. Pierwsze z nich to touch. Dotykamy całą powierzchnią blachy, przedniej blachy o podłogę. Następnie mamy scuff, czyli uderzenie obcasem nad podłogę. W tym momencie moja noga jest już prosta w kolanie. Potem mam dig, czyli odkładam tak jakby piętę na podłogę. Noga jest dalej prosta w kolanie i potem jest toe. W tym momencie uginam nogę w kolanie, przenoszę ciężar ciała i uwalniam drugą nogę, która będzie wykonywała dokładnie to samo. Touch, scuff, dig, toe. Pamiętajcie, że riff to jest krok, w którym chcemy się przemieszczać, poruszać się do przodu. Dlatego nasze ciało cały czas myśli o tym, że ja idę przed siebie, nie zostawiam go z tyłu. Idę raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Mówiłam już o tym w wielu odcinkach, że ciężar ciała utrzymywany z przodu to jeden z kluczowych elementów w stepowaniu. I właśnie w riffie to się bardzo, bardzo przydaje. Bardzo ciężko będzie nam pójść do przodu, jeżeli ciało zostanie z tyłu. Więc pamiętajcie, że linia moich ramion lekko wyprzedza linię pięt. Moje ciało jest przesunięte do przodu i idę przed siebie. Raz. Pamiętajcie, by przed każdym pierwszym uderzeniem zrobić tak zwane demi-plie, czyli mały przysiad. Gdy wykonuję touch, to przygotowuję sobie ciało do pójścia do przodu. Mam małe plie, scuff, prostuję nogi w kolanach, hop i w dół, wyprostuj, w dół, wyprostuj, w dół, wyprostuj. Na początku nauki, żeby szlifować ten krok, wystarczy, jeżeli będziecie się nim przemieszczać w dowolnej przestrzeni, czy to na sali, czy w pokoju, gdziekolwiek ćwiczycie. Przez chwilę, przez minutę, przez dwie po prostu spacerujecie sobie tym krokiem. Możecie iść w którąkolwiek stronę chcecie.
Riff możemy wykonać zarówno w rytmie równym, a możemy go także wykonać w swingu. Na zakończenie dzisiejszego odcinka mam dla Was proste ćwiczenie z wykorzystaniem kroku riff. Zaczynamy od prawej nogi i idę 3 razy riff. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Moje 7, 8 to jest step, heel, step, heel, step, heel, step, heel. Jeszcze raz, uwaga, 7, 8. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8. To samo wykonuję od lewej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8. Łączymy prawą i lewą nogę. Teraz wykonuję tylko pojedynczy riff i dwa step heel. Od prawej i od lewej nogi. Mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8. I na zakończenie ponownie 3 razy riff. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i mam na 7 touch. 7. 8 mamy pauza. Tak? Czyli zrobiłam 3 riffy i już nie robię step heel, step heel, tylko wykonuję touch lewą nogą, pauza i teraz ta noga jest przygotowana, żeby zrobić całe ćwiczenie od początku. Zróbmy jeszcze raz tą ostatnią część. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7. Łączymy sobie wszystkie części. Zaczynamy od prawej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8. Drugi. Raz, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8. Krótki. Jak widzicie, trochę mi się kończy przestrzeń, więc tym krokiem <laughs> możecie sobie, jeżeli również macie ograniczoną przestrzeń tam, gdzie ćwiczycie, to tym krokiem możecie się poruszać w dowolnych kierunkach. I właśnie teraz to zrobimy. Wykonamy całe ćwiczenie, od razu powtórzymy je od drugiej nogi i poruszamy się po całej sali.
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Krótki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Od dziś możecie tym krokiem spacerować nie tylko na sali, ale także w drodze na przystanek czy do sklepu. A ja, jak zawsze, zachęcam Was do subskrypcji kanału, o tutaj, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Do zobaczenia!